Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów, a kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, i nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Idąc za Maryją, nie zboczysz z drogi. Modląc się do niej, nie stracisz nadziei. Myśląc o niej, nie pomylisz się. Jej się trzymając, nie zginiesz. Kiedy ona cię strzeże, nie trwożysz się. Gdy cię prowadzić będzie, nie zmęczysz się. Kiedy ona łaskawa ci będzie, dotrzesz do celu. Drogie siostry, bracia, to modlitwa świętego Bernarda, jakże wymowna, trafiająca do serca, ukazująca sens naszego życia, bo to przecież nieustanna wędrówka, podążanie, pielgrzymowanie.
Być może tutaj pośród nas są ci, którzy mają tę łaskę być po raz pierwszy w tym niezwykłym miejscu, ale z pewnością większość pośród nas już po raz któryś jest w tym duchowo niezwykłym klimacie, przy sercu bijącym miłością Matki. A dziś w obecności także znaku figury świętego Michała Archanioła, odczuwalnej duchem, sercem jego obecności. Tutaj na Jasnej Górze, jak nigdzie indziej, odczuwalne sercem i umysłem i rozumiane jednocześnie są słowa Maryi: niech mi się stanie według Twego słowa, kierowane do Boga poprzez anioła, Gabriela Archanioła. Gdy patrzymy na wydarzenia historii zbawienia, to bez trudu możemy zorientować się, że najważniejsze z nich dokonywały się na górach. Niektórzy mówią, być może jest w tym dużo racji, że może dlatego, że chcąc wyjść na górę, trzeba się trochę zmęczyć, a będąc na niej, jesteśmy bliżej nieba. Patrząc na to, co wydarzyło się, co jest opisane na kartach Bożego Słowa, Ewangelii i co się nieustannie i wciąż dokonuje, nie sposób nie potwierdzić tego, że rzeczywiście tak jest. Bardzo wiele sanktuariów jest umieszczonych właśnie na górze, także i to, w którym jesteśmy, ale także i to na Półwyspie Gargano, w którym, tak jak tutaj, sercem, umysłem rozumiane jest, niech mi się stanie według Twego słowa, tam na Półwyspie Gargano odczuwalnym, rozumianym staje się imię, zawołanie świętego Michała Archanioła, któż jak Bóg. I możemy niejako postawić znak równości między two, tymi dwoma miejscami, tym, w którym jesteśmy, i tam na Półwyspie Gargano. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że tutaj i tam uczymy się, tu od Maryi, tam od świętego Michała, pokory i posłuszeństwa. Ale jest jeszcze coś, co także jest obecne we fragmencie tak często tutaj odczytywanej Ewangelii, która przed chwilką także została odczytana. Niezwykle trudna sytuacja, jaka miała miejsce na weselu i Maryja, która zwraca się do sług, mówiąc: uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. I można by się zastanawiać, co musiała mieć w sobie Maryja, w jaki sposób wypowiedziała te słowa, że słudzy, nie zastanawiając się, nie kalkulując, słuchając Jezusa, wypełnili Jego polecenie.
Bardzo trudna sytuacja z jednej strony, a z drugiej błogosławieństwo Boże, otwartość serca i pierwszy z cudów Pana Jezusa. Podobnie na Półwyspie Gargano, gdzie objawiał się święty Michał Archanioł w siedemnastym wieku, bardzo trudna sytuacja, jakże podobna do tej, którą właśnie przeżywamy. Dla chcących czegoś więcej dowiedzieć się, odsyłam do objawień, jakie miały miejsce tam. Krótko mówiąc, panowała dżuma, bezradni ludzie wobec epidemii zwracają się do biskupa, by przyszedł z pomocą. A on przybywa do groty objawień, w której objawiał się święty Michał Archanioł trzykrotnie w piątym wieku i w figurę świętego Michała Archanioła wkłada prośbę z modlitwą, prośbą i Bóg odpowiada na tę prośbę. Objawia się święty Michał Archanioł biskupowi i mówi: wracaj do groty, poświęć kamyczki, rozdaj wiernym. Ci, którzy wezmą je ze sobą, ci, którzy wyryją na nich z jednej strony znak mego imienia, litery M Jana, z drugiej strony znak krzyża, pozostaną przy życiu. I można by znowu zapytać, cóż miał w swoim głosie święty Michał Archanioł, że biskup Alfonso Puccinelli bez zastanowienia wypełnia, wprowadza w czyn polecenie świętego Michała Archanioła i ma miejsce cud. Święty Michał Archanioł od tego momentu nazywany jest zwycięzcą zarazy. Jakże nam bardzo jest teraz potrzebny. Ale nie tylko chodzi o tą zarazę, która dotyka ciała, ale nade wszystko tą zarazę, która dotyka duszy, chorobę duszy, chorobę, która spowodować może śmierć, wieczną śmierć. Dlatego właśnie Bóg posyła tych, którzy stają dziś po raz kolejny na naszej drodze, w naszym pielgrzymowaniu, Maryję i świętego Michała Archanioła, abyśmy otwierając nasze serce właśnie tutaj po raz kolejny usłyszeli osobiście każdy z nas, aby wypełnić wolę Boga w naszym życiu. Nie jest to proste. Prosto się to o tym mówi, ale gdy przychodzi co do czego, potrzebna jest nadziemska moc, nadziemska siła, Boża łaska. I my właśnie przybywamy tutaj fizycznie i ci wszyscy, którzy są tutaj z nami dziś duchowo, aby zaczerpnąć tej Bożej łaski, abyśmy wychodząc dziś po tym naszym spotkaniu z Matką w obecności świętego Michała Archanioła wyszli ubogaceni, mając w sercu Boga. Pamiętam, kiedyś ktoś zapytał mnie jako moderatora Bractwa Szkaplerza świętego Michała Archanioła: proszę księdza, dlaczego na szkaplerzu świętego Michała Archanioła z jednej strony jest wizerunek Matki Bożej, a na drugim płatku tego szkaplerza wizerunek figury świętego Michała Archanioła? Przecież to szkaplerz Michała. Niech mi ksiądz to wytłumaczy.
Powiem szczerze, zaskoczyło mnie to pytanie. Na początku nie wiedziałem, w jaki sposób wytłumaczyć, ale przypomniało mi się to coś, co miało miejsce tutaj pięć lat temu podczas pierwszej pielgrzymki. Wtedy, kiedy to obecny tu pośród nas ksiądz Piotr, który jest redaktorem naczelnym czasopisma Któż jak Bóg, powiedział tak: do tego miejsca przybywa największy spośród archaniołów, do największej spośród ludzi, Bożej Rodzicielki, bo dobrze czuje się w obecności swojej królowej. Dlatego właśnie na szkaplerzu świętego Michała Archanioła oprócz jego wizerunku jest także wizerunek figury Matki Bożej z miejsca Piastowego, z sanktuarium świętego Michała Archanioła, bo Archanioł Michał dobrze czuje się w obecności swojej królowej. A my? A my czy dobrze czujemy się w obecności naszej królowej? Myślę, że tak, bo świadczy o tym dziś nasza tu obecność. Odwaga, siła, ale nade wszystko Boża łaska, która sprawiła, że nasze kroki dzisiaj przyprowadziły nas tutaj. Boża łaska, która sprawia, iż otwierają się nasze serca, z tych serc wypływają nasze sprawy, jakże często trudne, których nie rozumiemy, które nas przytłaczają, które spowalniają nas w drodze ku niebu, które zatrzymują albo wręcz cofają. Przybywamy tutaj, by z odwagą popatrzeć na nasze chore dusze, tak często zranione przez chorobę, duchową dżumę, grzech, słabość, grzeszne przyzwyczajenie, nałogi. Prosimy, aby ten cud, który miał miejsce w Kanie i dziś stał się udziałem każdego z nas, żeby Bóg przemienił to, co jest codziennością, co symbolizują stągwie z wodą, w wino swego błogosławieństwa i łaski. Uczyńmy wszystko, co w naszej mocy, abyśmy tego czasu, który Bóg nam daje, nie zmarnowali, abyśmy go pięknie wykorzystali, abyśmy otwierając nasze serce zaprosili Jezusa, bo Maryja, święty Michał Archanioł nic na sobie nie zostawiają, wszystko oddają Bogu, także i nasze serca, także i nasze sprawy. Wsłuchajmy się jeszcze raz na koniec w te słowa świętego Bernarda, ale chciejmy uczynić je swoimi, osobistymi, powtarzając je może w sercu. Idąc za Maryją, nie zboczysz z drogi, modląc się do niej, nie stracisz nadziei, myśląc o niej, nie pomylisz się, jej się trzymając, nie zginiesz. Kiedy ona cię strzeże, nie trwożysz się, gdy cię prowadzić będzie, nie zmęczysz się.
Kiedy ona łaskawa ci będzie, dotrzesz do celu, nie sam, ale z naszym najwierniejszym przyjacielem, aniołem stróżem, z naszymi świętymi patronami, a pośród nich ze świętym Michałem Archaniołem, mieszkańcem nieba, który czeka, abyśmy dobrze przeżywszy życie, kiedyś się z Bogiem wraz z Nim spotkali. Niech tak będzie i niech tak się stanie. Amen.